Weselcie się, ziemskie strony, opuściwszy niebiostrony. Bóg idzie na te niskości z niewymownej swej litości.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Duchu Święty, witamy Cię w tą ostatnią niedzielę Adwentu. Jesteśmy już tak blisko, już za 2 dni święta. Dziękujemy Ci, Duchu Boży, że byłeś z nami w tym czasie, że nas prowadziłeś, ale prosimy też o taką czujność, żebyśmy nie stracili wzroku z Ciebie właśnie w tych ostatnich dniach. Duchu Boży, mów do nas, nastrajaj nasze serca na ten świąteczny czas i nie daj nam poddać się zabieganiu, ale żebyśmy pamiętali, że to jest święty czas. Święty czas Twojej obecności, do którego nas zapraszasz. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Punkt 24. Nadzieja znajduje swoje najwznioślejsze świadectwo w Matce Bożej. W niej widzimy, że nadzieja nie jest łatwowiernym optymizmem, lecz darem łaski w realizmie życia. Jak każda mama, za każdym razem, gdy patrzyła na swego syna, myślała o jego przyszłości i z pewnością w jej sercu pozostały wyryte te słowa, które Symeon skierował do niej w świątyni. Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie. Łukasza 2, 34-35. A u stóp krzyża, gdy widziała, jak niewinny Jezus cierpi i umiera, chociaż odczuwała potworny ból, powtórzyła swoje tak, nie tracąc nadziei i ufności w Panu. W ten sposób współpracowała dla nas w wypełnianiu tego, co powiedział jej syn, zapowiadając, że będzie musiał wiele cierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity, ale po 3 dniach zmartwychwstanie. A w udręce tego bólu ofiarowanego z miłości stała się naszą matką, matką nadziei.
To nie przypadek, że pobożność ludowa stale przyzywa Najświętszą Dziewicę jako Stella Maris, Gwiazdę Morza. Tytuł wyrażający pewną nadzieję, że w burzliwych wydarzeniach życia Matka Boża przychodzi nam na pomoc, wspiera nas i zaprasza do ufności i do zachowania nadziei. W tym kontekście chciałbym przypomnieć, że Sanktuarium Matki Bożej z Guadalupe w mieście Meksyku przygotowuje się do obchodów 500. rocznicy pierwszego objawienia Dziewicy w 2031 roku. Za pośrednictwem młodego Juana Diego Matka Boża zaniosła rewolucyjne przesłanie nadziei, które do dziś powtarza wszystkim pielgrzymom i wiernym. Czyż oto nie ma tu mnie, twojej matki? Podobne przesłanie jest odciśnięte w sercach wielu sanktuariów maryjnych na całym świecie, będących celem licznych pielgrzymów, którzy powierzają Matce Bożej swoje troski, cierpienia i oczekiwania. Niech w tym roku jubileuszowym sanktuaria będą świętymi miejscami godności i uprzywilejowanymi przestrzeniami budzenia nadziei. Zachęcam pielgrzymów przybywających do Rzymu do zatrzymania się na modlitwie w sanktuariach maryjnych Wiecznego Miasta, aby oddać cześć Dziewicy Maryi i przyzywać jej opieki. Jestem przekonany, że wszyscy, zwłaszcza cierpiący i udręczeni, będą mogli doświadczyć bliskości najczulszej z mam, która nigdy nie opuszcza swoich dzieci, która dla świętego ludu Bożego jest znakiem niezachwianej nadziei i pociechy.
Maryjo, Mamo, prosimy dzisiaj Ciebie, daj nam dobre spojrzenie na nadzieję, na nadzieję, która jest łaską umacniającą nasze serce. Ty, która uwierzyłaś nadziei wbrew nadziei, Ty, która nie straciłaś jej nawet w cierpieniu, pomóż nam. Pozwól nam doświadczyć łaski Twojej bliskości, Twojej bliskości, która jednocześnie przybliża nas do Twojego Syna. Tym, że trwałaś przy nim aż do końca, pokazujesz nam, że nigdy nie opuścisz również nas. Kiedy wokół burza, trzymaj nas mocno przy swoim sercu, Maryjo. Zabieraj nasze lęki, wypraszaj dla nas zaufanie. Nasze łzy pomóż nam przemienić w modlitwę, nasze oczekiwania w nadzieję. Bądź naszą przewodniczką, gdy gubimy drogę i podtrzymuj nas, kiedy brakuje nam sił. Najczulsza Matko Nadziei, módl się za nami.
Pochylcie głowy na błogosławieństwo. Wszechmogący i miłosierny Bóg daje wam łaskę, dzięki której z wiarą wspominacie pierwsze przyjście Jego Syna i oczekujecie Jego przyjścia w chwale. Niech was oświeci światłem przychodzącego Zbawiciela i obdarzy swoim błogosławieństwem.
Amen.
Niech w tym życiu Bóg da wam stałość w wierze, radość w nadziei i gorliwość w pełnieniu uczynków miłości.
Amen.
Radujcie się z przyjścia Odkupiciela w ludzkim ciele. Niech On da wam radość z udziału w życiu wiecznym, gdy powtórnie przyjdzie w chwale.
Amen.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.